Babci i dziadka wciąż to trzeba, każdemu dziecku w życiu potrzeba. Znana to para, bardzo kochana, przez wszystkie dzieci jest szanowana. No a gdyby ich nie było, dzieciom trudno by się żyło. Kto by bajki opowiadał, kto by mądre rady dawał? No a gdyby ich nie było, dzieciom trudno by się żyło. Kto by bajki opowiadał, kto by mądre rady dawał? Babcia i dziadek wciąż o nas dbają, tak jak rodzice bardzo kochają. Dają nam w życiu tyle radości, nigdy nie szczędzą dla nas miłości. No a gdyby ich nie było, dzieciom trudno by się żyło. Kto by bajki opowiadał, kto by mądre rady dawał? No a gdyby ich nie było, dzieciom trudno by się żyło. Kto by bajki opowiadał, kto by mądre rady dawał?
Mam taką spódniczkę, mam białą bluzeczkę, w tym ludowym stroju zatańczę poleczkę. Raz i dwa, i raz, i dwa, taką polkę każdy zna. Raz i dwa, i raz, i dwa, taką polkę każdy zna. Mam wysokie buty, kapelusz z frędzlami, patrzcie, jak poleczkę tańczę razem z wami.
Raz i dwa, i raz, i dwa. Taką polkę każdy zna. Raz i dwa, i raz, i dwa. Taką polkę każdy zna.
Bo nieprawda, że to babcie muszą ciągle w kuchni stać.
Smażyć placki, jajecznice i ubrania nasze prać.
Moja babcia jest zadbana i ubiera modnie się.
Często chodzi do fryzjera i wspaniale trzyma się.
Lubi czytać nocne książki, a w niedzielę dłużej spać.
A ja kocham swoją babcię i pomagam ciągle jej. Chcę, by długo była młoda i by żyło jej się lżej. Razem z dziadkiem na spacerze rozmawiamy sobie szczerze. Dziadek moim przyjacielem, razem mamy przygód wiele.
Mądre, miłe i radosne, jak słoneczny powiew wiosny.
W pracy, tata w pracy, mało widzą nas, ale za to babcia z dziadkiem zawsze mają czas.
Walked through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. Band was jumping and the drum began to swing. You should have heard them knocked out jailbird sing. Let it rock. Everybody let it rock. Everybody in the old cell block was dancing to the jailhouse rock. Spider Murphy playing the saxophone. Little Joe was blowing on the slide trombone. The drummer boy from Illinois would crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let it rock. Everybody let it rock. Everybody in the old cell block was dancing to the jailhouse rock. Number 47 said to number 3, "You the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with your company. Come on and do
Babciu, powiedz, jaka byłaś w swoich szkolnych latach? Czy wolałaś w szkole siedzieć, czy na dworze ganiać? Czego bałaś się naprawdę, z czego się cieszyłaś? Czy lubiłaś śpiewać, tańczyć, czy cichutka byłaś? Czy dostałaś kiedyś lalkę albo może misie? Czy wolałaś czekoladę, landrynki czy ptysie? Gdzie jeździłaś na wakacje, z kim się przyjaźniłaś? I czy można cofnąć czas, zobaczyć, jaka byłaś? Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Dziadku, przyznaj się, czy dzieckiem raczej grzecznym byłeś? Procą, łukiem czy pukawką w lesie się bawiłeś? Czy zrywałeś kiedyś jabłka w sadzie od sąsiada? Czy biegałeś po kałużach, kiedy deszcz napadał? Czy ciągnąłeś za warkocze swoje koleżanki? Czy to prawda, że z tornistra robiło się sanki? A czy w Indian i kowbojów bawić się lubiłeś? I czy można cofnąć czas, zobaczyć, jaki byłeś? Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię, babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię.